Witam Cię w mojej pracowni uważnego tkactwa. Kończę już męczenie motywu, którym zajmuję się od 4 lekcji. Było już o wzorach ze starych kilimów, o kalkowaniu, o powielaniu. Dziś zobaczycie, jak z prostego motywu poddanego multiplikacji i przekształceniom można zbudować złożony, dekoracyjny wzór. Wzór gotowy do wytkania kilimu. I co ważne, wykonanie takiego wzoru nie wymaga nadzwyczajnych umiejętności tkackich. Musisz mi uwierzyć na słowo. Rytm, odbicie, przesunięcie to właśnie one budują bogactwo formy przy zachowaniu spójności i lekkości kompozycji. Ale to tylko jeden z wielu możliwych kierunków projektowania. Jeśli chcesz spróbować swoich sił, napisz do mnie. W kolejnych odcinkach sięgnę po inne motywy, tkackie archetypy. Zapraszam do dalszej wędrówki po języku formy i treści w ramach letniej szkoły kilimu. Do zobaczenia wkrótce.